Mamy minus 2,7 stopnia. Mamy zawieje i zamiecie śnieżne. No i śnieżyca ogólnie trwa. Sosny już ładnie przysypane. Matko boska, zaraz okno trzeba będzie zamknąć. Zobaczcie, ile śniegu na dachu, że aż tu po okno sięga. Masakra normalnie. Zaraz idziemy zmierzyć, ile śniegu. Jest godzina 12. Zima trwa niż Brigida, tak zwana, sobie trwa. <clears throat> Tutaj mamy efekty zamieci śnieżnej. Zobaczcie, że tu jest mniej śniegu, a tu jest więcej. To jest wszystko przez zamieć śnieżną, bo chwilami jest takie wiatrzysko, jest taka zamieć. No ogólnie zawieje i zamieci śnieżne są, ale tak to na ogół trwa śnieżyca sobie. Zaraz pójdziemy zobaczyć, ile leży śniegu. O. Ale zawierucha, Jezus. Zobaczcie, jak tu jest zasypane. Tu już ścieżką, no ogólnie no robimy ścieżki, no bo ciągle zasypuje, ale zobaczcie. Już jest zasypana wręcz. I trzeba co trochę odśnieżać, bo co trochę, słuchajcie, zasypuje, a jakbyście nie odśnieżali na przykład, to by was, dosłownie wasze podwórko byłoby dosłownie zasypane i śnieg by wam się ciągle do butów pchał, jakbyście nie odśnieżali. I zobaczcie, jakie już góry zrobiliśmy śniegu od odśnieżania. Zobaczcie. Tu już taka wielka góra i to jest wszystko robię tutaj przez cały dzień no, pozbierane, no bo tutaj odśnieżamy, no bo tu samochód wjeżdża, nie? No i widzicie, jakie już są góry. Tu już tak samo mniejsze, ale też są duże. O, jak ładnie śnieg z dachu od wiatru schodzi. Jak zwiewa. Jodła zasypana.
Tu tak samo. Zobaczcie, jakie wielkie, nie wiem, czy to widać. No bo już zasypane są te góry, ale trochę może będzie widać. I takie są wielkie góry i to też jest prowadzone wszystko od odśnieżania. Tu widać tak samo góry porobione, bo takie robimy od odśnieżania. I to wszystko przez cały dzień. A co dopiero będzie wieczorem albo jutro, przecież to będzie dzisiaj cały dzień padało i jutro cały dzień. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was. No i ogólnie już piaskarki przyjechały, więc już śnieg odgarnięty z drogi już. No już można na normalnie jeździć. Po prostu droga jest zasypana, ale już zobaczcie. Już jest taka mała warstwa, że już jest zaraz ulica. Więc już no jest taka droga idealna po prostu. No taka zimowa droga po prostu. I idealna do jeżdżenia samochodem już. Posypane piachem, no jest jakby można tak powiedzieć luks. <laughs> O, znowu wiatrzysko. Proszę bardzo. Już leży 18 centymetrów śniegu. Jeszcze 2 centymetry do 20. Dzisiaj, jutro to będzie ze 30 centymetrów, jak ta śnieżyca nie ustąpi. Jak już jest 18, to jutro będzie ze 30 parę. Matko boska. No ale coraz lepiej. No i dobrze, i taka zima ma być. Żeby tak na święta było, słuchajcie. Nie musi sypać, byle żeby był śnieg, nie? I mróz, no bo wiadomo, bez mrozu śnieg się nie utrzyma. No tu ścieżki porobione, zaraz trzeba będzie znów odświeżać, no bo zobaczcie, jak znów zasypane. No to jest, słuchajcie, taka śnieżyca, jest taka zawierucha, że to zasypie w kilka minut te ścieżki, co są robione. Robiłem je z 10 minut temu, już są zasypane. No odświeżę, no bo słuchajcie, potem to będzie masakra, jakbym tego nie odśnieżał. Ale zaraz idę do domu już trochę odpocząć, no bo zawijam już od rana dosłownie, więc już odpoczynek mi się należy, bo jak na krześle się tak, taka warstwa śniegu się zrobiła. No tu pewnie też te 18 centymetrów jest. No. Jak ładnie las zasypany, aż zdjęcie muszę zrobić. O. Jak pięknie. Zima na całego.
Sypie i nie ma końca, czyli prognozy się sprawdziły. No i dobrze. Za niedługo będą się gałęzie łamać, bo już coraz więcej tego śniegu jest na gałęziach. Więc za niedługo gałęzie będą się łamały. W sumie już OSP Kunów było już rano, więc już musiało coś się wydarzyć. No bo wstałem, słuchajcie, a tu słyszę syreny, nie? Więc no i OSP Kunów było, więc już rano coś się musiało wydarzyć. I to na pewno ze śniegiem, no bo małe, minimalne może szanse, że pożar albo coś. Matko, i zobaczcie, jak już buty. I tylko wejdziesz, to są buty zimowe. I tylko wejdziesz, już buta prawie nie ma. Już jest coraz więcej tego śniegu. I to, przypominam, to jest tylko 18 centymetrów. Co będzie dalej? Nie wiem, nie wiem. O matko, muszę te lampki sprzątnąć. No to po filmie, bo zobaczcie, że już się zasypuje. W sumie już grudzień jest, ja powinienem je dawno sprzątnąć. Boże. No, a ta już jak gałąź zwisa już. Ale śnieży. Tych wszystkich płatków nie widać, ale w rzeczywistości to jeszcze piękniej sypie. Jest tyle tych płatków, że naprawdę. Zaraz lecę do domu. Już się za długo nastałem na tym dworze. I to tylko chodzić. Tylko chodzić. A buty już całe zasypane. Matko. Co to będzie jutro? Co to będzie jutro? Jak to ma jeszcze dzisiaj cały dzień padać i jutro cały dzień? Nie wiem. Zasypie nas. Słup zasypany, druty lekko zasypane. Na lampie sople lodu. Nie widać, ale ja tam widzę. Dwa sopelki. Sześć soplów aż lodów. Pięknie śnieży. Każdy łopatuje. Cóż się dziwić, zasypuje. Sypie i sypie. I nie ma końca.